Zadanie ósme, sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Punkt A należy do wykresu funkcji f określonej wzorem. Dla każdej liczby rzeczywistej x wtedy, no i szukamy m. Jeżeli punkt należy do wykresu funkcji, to to jest, to jest nasz x, a to jest nasz y. Czyli do naszej funkcji wstawiamy w miejsce x jeden, w miejsce y dwa. Czyli piszemy dwa równa się m kwadrat minus trzy razy jeden do potęgi trzeciej, odjąć m kwadrat, dodać m i dodać jeden. Czyli dwa równa się. No jedynka to możemy od razu opuścić, czyli m kwadrat odjąć trzy, odjąć m kwadrat, dodać m i dodać jeden. M kwadrat nam się skróci, czyli dostaniemy dwa, po przerzuceniu dodać trzy to pięć i odjąć jeden to cztery, równe m, czyli poprawna odpowiedź to D.